Witajcie w następnym odcinku na naszym kanale. Bohaterem dzisiejszego filmu jest Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider, które przejdzie w naszym studio kompletną metamorfozę. Co zrobimy z Ferrari S F dziewięćdziesiąt? Zamontujemy pełen pakiet od Novitec, będą karbony, będą felgi, będą części układu wydechowego. Następnie okleimy samochód w dwa nowe kolory. I jak to zrobimy, jakie to będą kolory, zobaczycie w późniejszej części filmu. Dosyć tych opowieści, zabieramy się do pracy. Słuchajcie, kolejny wyjątkowy projekt, który zrealizowaliśmy na życzenie naszego klienta, jest już gotowy. To zdecydowanie jedno z najbardziej wyjątkowych Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider w Polsce i jak nie szerzej. Modyfikacje, które wykonaliśmy w tym Ferrari, zaplanowaliśmy już na etapie konfiguracji w salonie. Auto przyjechało do nas fabrycznie nowe, prosto z odbioru i tak naprawdę od razu zostało całkowicie rozebrane. Zamontowaliśmy pełen pakiet Novitec. Mamy tutaj ponad dwadzieścia elementów z karbonu, łącznie z całkowicie nowymi błotnikami. Mamy też karbonowe końcówki wydechu oraz felgi. W tym przypadku to obręcze Novitec N F dziesięć, które poddaliśmy dodatkowej personalizacji, o czym wspomnę Wam później.
Lakier prezentowanego S F dziewięćdziesiąt to klasyczny Rosso Corsa, natomiast nie został po nim nawet najmniejszy ślad. Okleiliśmy nadwozie folią do zmiany koloru w dwóch różnych barwach. Z przodu mamy malinowy, satynowy chrom, z tyłu natomiast czarną satynę. Całość uzupełniliśmy wyjątkową folią P P F Carbon, która przykryła między innymi słupki czy dach. Do nowych barw nawiązaliśmy dodatkową personalizacją samochodu. Wspomniane wcześniej felgi N F dziesięć zyskały obramowanie w kolorze właśnie malinowego chromu, podobnie jak na przykład zaciski hamulcowe, e, które również mają nową barwę. Jest to oczywiście malinowy chrom z napisami Novitec w kolorze srebrnym, nawiązującym do wnętrza, o którym powiem Wam za dosłownie parę sekund. Słuchajcie, opowiadam Wam o tym, jak auto wygląda, ale nie zapomnijmy, że jedziemy tysiąckonnym hiperkarem. <laughs> Gwarantuję Wam, że jedzie zdecydowanie lepiej niż wygląda, a wygląda dobrze. Mamy więc Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider z pełnym pakietem Novitec, z nadwoziem w dwóch kolorach. Jeżeli to dla Was za mało, spójrzcie na jego wnętrze. Mamy tam skórę i alkantarę w dwóch kolorach, srebrnym oraz różowym. Zostało to całkowicie od nowa obszyte, oczywiście na materiałach najwyższej jakości. Gwarantuję Wam, że nie spotkacie na drodze drugiego takiego samego Ferrari.
Ten projekt udowadnia, że tuning ma nieskończone wręcz możliwości. Jeżeli chcecie mieć dwukolorowe Ferrari z różowym wnętrzem, od tego jesteśmy my. Spełniamy najbardziej wyjątkowe wizje klientów oparte na najbardziej wyjątkowych samochodach, czego przykładem jest prezentowany Ferrari S F dziewięćdziesiąt Spider. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tak wyjątkowym Ferrari i koniecznie polubcie nasz profil, bo niedługo będziemy mieć dla Was filmy z kolejnymi grubymi projektami. Tymczasem na razie.